Siemanko wszystkim, z tej strony Maruzel. To jest odcinek dosyć nietypowy, ponieważ jesteśmy na gorąco po pięciu gierkach pierwszego dnia trzeciego weeku L E C i chciałbym zrobić taką dosyć szybką analizę meczu Vitality versus B D S i pochylić się nad problemami, jaki ma Team Vitality, bo spoiler, przegrali tę grę. Zapraszam. Na szybko o drafcie. Abstrahując już właśnie od kolejności draftowania, jak to przebiegało, co było B jeden, B dwa, B trzy i tak dalej, zobaczmy, co chcą robić obie te kompozycje. Przede wszystkim Azir w kompozycję przeciwną jest naprawdę, naprawdę silny, ponieważ jeśli B D S przeskaluje, no to Azir w short range ma dosyć łatwą grę. Jak spojrzycie sobie na kompozycję Vitality, wszyscy są w zasadzie short range i dodatkowo są dosyć squishy, więc Azir, jeśli będzie się trzymał z daleka, jeśli nie będzie grał psychopatycznego playstylu, że a dobra, wjeżdża mi szufla w pięciu, tylko po prostu trzymać przeciwników na dystans i cały czas konsekwentnie wkładać obrażenia, Azir będzie huge. Dodatkowo Malphite Adama z każdą kolejną minutą będzie super frontlinem, będzie super tanky i będzie absorbował obrażenia Lucian Nami, bo Lucian Nami to jest ten duo botlane, który chce grać właśnie early to mid game skirmisze. No i dodatkowo oni chcą sprzedać ci bombę na łeb, ale właśnie przez to, że B D S ma Malphite'a, Adama na Malphite'cie, no to Malphite, jeśli się będzie dobrze pozycjonował, jeśli będzie właśnie tym żywym murem dla swojego teamu, no to Upset i Kaiser właśnie nie mogą łatwo utylizować swojego duo botlane'u. Do tego wszystkiego mamy Lulu oraz Zeri. Lulu, czyli kolejne narzędzie do niwelowania buły Luciana i Nami, no i Zeri, Monster Champion w mid to late game fightach. Już widzimy, że generalnie B D S outscaluje Vitality, więc co Vitality może zrobić? No oczywiście Vitality powinno grać pod early snowball, pod early skirmish i tak dalej. I tutaj zapala mi się pierwsza lampka, ponieważ Vitality zagrało raczej dosyć pasywnie early game. Do dziesiątej minuty w zasadzie nic się nie wydarzyło, poza jednym bardzo ważnym elementem, czyli wzięciem Heralda przez Bo. Czysto teoretycznie miałem takie poczucie, że Vitality mogłoby trochę bardziej przycisnąć, a tak naprawdę Bo prawie zginął w pojedynku jeden na jeden, gdy został zinwajdowany przez Elise Shio. Abstrahując od tego, wzięli Heralda i chcą snowballować gierkę. I jak widzimy, w tym momencie stawiają Heralda. B D S jest totalnie zoutrotowane, bo w tym momencie Eliska jest w topie. Nie wiem, czy wiecie, ale jestem ogromnym fanem grania tak zwanej, przeze mnie tak zwanej, defensywy heraldowej. Co to oznacza? Oznacza to, że jeśli drużyna przeciwna, w tym przypadku Vitality, wzięła Heralda, to ja jako jungler i ja jako drużyna właśnie, która gra z deficytu, można powiedzieć, no bo Herald oczywiście da to minimum półtora plate'a, tempo, advantage i tak dalej. Chcemy matchować Herald Playa, czyli chcemy trackować przeciwnego junglera, być tam, gdzie on właśnie się porusza i odpowiadać na to zagranie. Gdyby Team B D S było gotowe na to odpowiedzieć, gdyby Team B D S miało tutaj Elise, być może w jakiś sposób byliby w stanie tamować to zagranie i cały turret by nie upadł, no bo jednak dajwowanie Zeri, Lulu oraz Eliski z defensywnymi summonerami dostępnymi w tym momencie, no i też oczywiście z Erką, nie byłoby takie proste, więc myślę, że B D S mogłoby na to faktycznie odpowiedzieć i stracić, nie wiem, dwa plate'y, może trzy plate'y przy czarnym scenariuszu, no ale nie cały turret. Ale wiecie co? Już chuj z B D S. Skupmy się na Vitality. W jaki sposób Vitality to przegrało i co mi się w Vitality nie podoba? Więc przede wszystkim nie podoba mi się to zagranie. Z tego fragmentu widzimy, że B D S zajęło kontrolę na rzece, mają kontrolę wizji, mają pozycję i oglądając to myślałem, ok, Vitality oddaje drugiego smoka, which is fine, jakby w porządku, na rzecz drugiego Heralda i chcą po prostu położyć drugiego Heralda na midzie, bo pamiętajmy, że jeśli oni są short range, no to mają problemy z ogólnie siege'owaniem przeciwników, więc to, co chcą zrobić, to wziąć drugiego Heralda, postawić go na midzie i spróbować wziąć całą tier jeden na midzie, żeby później móc agresywniej podchodzić na midzie, żeby agresywniej brać nadchodzącego wave'a, no i wtedy rozprzestrzeniać wizję do tego side'u, po którym w tym momencie respi się objective. Natomiast Vitality, kompletnie bez kontroli wizji, widząc, że nie ma nigdzie Malphite'a, nie ma nigdzie Nuke'a, wpierdala się na rzekę, jak do siebie i po prostu Adam erkuje. Adam erkuje, zabijają Kaisera. Tyle. To jest bardzo dziwne zagranie ze strony Vitality, bo ja rozumiem, że oni chcą być proaktywni w early game'ie i chcą walczyć, no ale to jest najgorszy skirmish, jaki mogą wziąć. Po prostu face checkują w Malphite'a i w Azira, czyli w bardzo łatwe do wyegzekwowania erki, a dodatkowo masz jeszcze kokon Eliski, więc masz bardzo dobry chain C C. Jest to bardzo niezrozumiałe i Vitality często bierze takie walki. Oni często właśnie forsują bezsensownie w momentach, w których no, jest najgorzej forsować w zasadzie. Mają oczywiście swoje przebłyski, tak jak tutaj widzicie, bo zajął dobrą pozycję, chcą schunkować Malphite'a, oczywiście nie biją mu zbyt dużych obrażeń, ale wiecie, podchodzą pod Heralda, no i grają pod tego drugiego Heralda, tak jak myślałem, że będą robili przed tym felernym fightem na Drake'u. Kolejna sprawa to egzekucja niektórych walk. Spójrzmy sobie na tę sytuację, czyli na trzeciego smoka, oczywiście po którego każda z drużyn chce sięgnąć, bo złapał dobre okienko do zajęcia pozycji na flance, zgarnął jeszcze blue buffa, więc generalnie wiedzą, że on tu jest, bo zgarnął tego blue buffa, więc poniekąd się zdradził, no ale to, co Bo chce zrobić, no to najpewniej po prostu zrobić inseka, kopnąć kogoś do swojej drużyny i go wybombić. Super pozycja do tego. Więc co się dzieje? Łapie Sheo, jest spoko, wchodzi głęboko w Sheo, ale zobaczcie, co się teraz dzieje z Vitality, jak oni bardzo są nie on the same page. Wydaje mi się, że to może być jakiś właśnie problem komunikacyjny, w sensie bariera językowa, ale zobaczcie, jak ten fight jest beznadziejnie rozegrany.
Photon przykleja się do Adama, no bo Adam zerkował Kaisera i Upseta. Przypominam, że Malphite jest w tym momencie totalnym czołgiem i Upset i Kaiser nic mu nie robią, nie biją żadnych obrażeń. Dodatkowo Perkz tepuje tu zamiast tu, czyli bliżej teamu, czyli Perkz jest totalnie odizolowany w tym tepeku. I patrzcie, Photon zamiast pomagać swojemu A D carry support duo, biegnie do Bo, który już solo się rozprawił z Eliską. Perkz, tak jak mówiłem, jest kompletnie poza fightem. Photon próbuje tutaj dobiec, ale oni są po prostu useless. Solo lanerzy Vitality w tym fighcie są kompletnie useless, a w tym momencie jeszcze Adam solo sobie zabija Kaisera. Więc gdyby, gdyby poszedł lepszy tepek od Perkza, gdyby Bo został tutaj zostawiony w zasadzie samemu sobie i zabił Sheo, stradował się jeden za jeden, podczas gdy Photon gra do swojego A D carry support duo i po prostu obracają w Adama, to byłoby minimum dwa za jeden, bo Adam by tu po prostu zginął. Bo by się stradował, Adam ginie i być może jeszcze Gragas, Renekton, Nami oraz Lucian mogą czegoś szukać dalej, mogą reengage'ować i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajmy, że Gragas ma nadal Erkę, rzuci dobrą beczkę i być może kogoś wyłapiemy. Natomiast ten fight jest bardzo rozpierzchnięty i oni są w dwóch zupełnie różnych światach. I muszę też zaadresować jedną ważną rzecz. Uważam, że Bo i Perkz grają bardzo słabo ostatnio. Mówiłem to na Masz Podcaście, ale chciałbym wam pokazać też, jak Perkz grał tę grę. Spójrzcie na to. Gragasem tę kompozycję musisz grać poniekąd pod poke. Nie możesz all-inować przeciwników, chyba że jesteś w stanie all-inować carry postacie przeciwnej drużyny, czyli Azira oraz Zeri. Natomiast w tej sytuacji oczywiście on tego nie może robić, więc to, jak powinien grać, to rzucanie Q, poke'owanie, poke'owanie, poke'owanie. Natomiast to, co robi Perkz, nie zauważyłem w momencie oglądania tego na żywo, że on ma stopwatcha w ekwipunku, ale to, co robi, to jest uber trolling. Spójrzcie na to. On all-inuje Adama, dostaje instant C C K i jest w tym momencie super useless. I okej, udało się tutaj zwabić, zrepozycjonować i tak dalej. Potem zagrał dobrze, ale można powiedzieć, że tutaj zbejtował i wykorzystał dobrze stopwatcha i się z wami zgadzam. To jest naprawdę spoko zagrane. Tylko później to się powtórzy już w znacznie gorszych sytuacjach. Spójrzmy chociażby na tę sytuację. Perkz tutaj wychodzi do przodu, żeby anulować recall, ale tak naprawdę on nie musi tego robić, on nie musi podejmować tego zbędnego ryzyka. Photon w tym momencie recalluje, B D S już nie jest w stanie nic więcej z tego Barona wziąć. To, że w ogóle byli w stanie wziąć tego Barona, to jest też niezły motyw, ale zobaczcie, Perkz w tym momencie podchodzi i chce rzucić Q w Adama, który ma w tym momencie R-kę. Więc Adam po prostu R-kuje, cały B D S follow-upuje. No i fajnie, że Perkz ma tego stopwatcha, że ma tę Zhonyę, no ale instant ginie. To jest ogromny troll, ogromny Indywidualny błąd. Spójrzcie na kolejną sytuację. Wiem, że trochę zaburzam chronologię, ale mam kilka punktów, przez które chcę przejść i po prostu muszę wybierać fragmenty, które popierają te punkty, o których w danym momencie mówię. Więc w tym momencie Vitality wzięło sobie Drake'a. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, deniujemy Soula przeciwnikom, no i to jest dla nas trzeci Drake, więc za pięć minut, jeśli ta gra w ogóle jeszcze będzie trwała, będziemy mieć najprawdopodobniej Soula albo walkę o Soula. W tym momencie oczywiście, skoro Vitality było w bocie, no to B D S będzie próbowało zgarnąć coś w topie, zgarnąć wizję w topie, szczególnie że Baron spawni się za dwadzieścia jeden sekund. Więc B D S przechodzi sobie do topa, zgarniają scuttla. Zobaczcie, oni jeszcze dmuchnęli w dmuchawce latawce wiatr, co oznacza, że byli widoczni na minimapie. Vitality powinno w tym momencie wiedzieć, że B D S tu jest. Nie dość, że powinni to czuć, powinni po prostu na logikę wiedzieć, że oni tu są, to jeszcze oni się zdradzili, dmuchając z dmuchawca. Czyli oczywiście Vision Planta, ja to nazywam dmuchawiec, bardzo lubię tę nazwę. I Perkz, będąc kompletnie odłączonym od sojuszników, zobaczcie, Upset recalluje, Photon pushuje bota, Kaiser dopiero dorotowuje, Perkz wchodzi sobie na rzekę, przechodzi sobie w ogóle przez scuttla, który jest świeżo wzięty, więc on wie, że tu są przeciwnicy. I co on robi? On sprawdza skup, fajnie, i wchodzi z body slama przeciwników w tym momencie. Jakby rzuci sobie R-kę, fajnie, ale jest szczankowany do połowy H P i w tym momencie B D S ma świetną pozycję pod Barona. To jest bezsensowny play. Rozumiem, że może chcieć wejść na przykład tu bądź tu bardzo płytko i zostawić warda, jeśli by miał, albo rzucić sweepera, którego miał aktywnego. Spoko, ale i tak musi poczekać na swoich sojuszników, a jest absolutnie odłączony od nich. Bardzo, bardzo dziwna sytuacja. I Vitality właśnie takimi nieroztropnymi solo zagraniami i też dziwnym makro w niektórych sytuacjach, o czym za chwilę powiem, przegrywa sobie gry. Bo to było w zasadzie niemożliwe dla B D S-u, żeby przy jedenastu k golda deficytu być w stanie wziąć teraz tego Barona. Na co do Barona? Po wzięciu drugiego Barona Vitality gra jeden trzy jeden. Nie jestem fanem jeden trzy jeden ogólnie, uważam, że jest to trudne do wyegzekwowania i B D S może w tym momencie skolapsować na któryś z side'ów i teoretycznie wyłapać przeciwnika, no ale trudno jest wyłapać Photona, który w tym momencie jest absolutnym potworem, czy Perkza, który ma Zhonyę i od groma disengage'u i mobilności. Teoretycznie to jest spoko, ale w momencie, kiedy Vitality bierze trzy tier trójki, pierwsza tier trójka właśnie upadła, zaraz upadnie druga i jeszcze Vitality przerotuje do trzeciej, powinni teraz ciągnąć za spust i brać inhibitor. Albo nawet jeśli Perkz już stworzył tutaj pressure point i B D S musiało przerotować do niego, żeby to defować, dzięki czemu Photon może za friko brać tier trójkę na bocie, a reszta Vitality na midzie, no to moim zdaniem Perkz powinien dołączyć do mida i po prostu powinni grać pod te dwa inhibitory. Jeśli dwa inhibitory będą leżały, Vitality może się zrecallować i wtedy nawet otworzyć mapę czterech na mida, jeden na topa, zgarnąć całą wizję w górnej dżungli, dzięki czemu B D S nie będzie miało żadnego okienka na jakąś flankę, na jakiś fight, który będzie właśnie na ich zasadach, na ich warunkach rozgrywany. A dodatkowo mamy permanentny pressure point, mamy permanentną presję związaną właśnie z istnieniem superstworów dzięki wzięciu inhibitora na midzie i bocie. Natomiast to, co robi Vitality, to właśnie wycofują się z tego, no bo Perkz gra na topie, więc Photon nie może puszować na bocie, mimo tego, że miał dwa kanony, bo jest w tym momencie wypychany. Photon tepuje z jakiegoś powodu, jest to tak dziwnie rozgrywane. Nie wiem, dlaczego Perkz nadal nie ro-, nie dorotowuje do drużyny. To jest naprawdę bardzo dziwne. I teraz zobaczcie, przez tego typu rozegranie tej sekwencji Baron się w tym momencie kończy, a co za tym idzie? Vitality nie zgarnęło żadnego inhibitora podczas trzech minut błogosławieństwa Barona. To jest naprawdę spory dramat, to jest spory kryminał. I kasterzy podczas kastowania tej gierki, podczas kastowania tej sekwencji powiedzieli, że Vitality gra jeden trzy jeden, ponieważ oni nie chcą walczyć właśnie pięć na pięć z kompozycją B D S. Ja się do pewnego stopnia z tym zgadzam, ale Vitality było bardzo ahead, to jest dziesięć ka golda przewagi, więc kiedy, jak nie teraz walczyć nawet pięć na pięć i po prostu wygrać tę walkę. Moim zdaniem oni by spokojnie tę walkę wygrali. A tak jak mówiłem, nawet jak nie pięć na pięć, to skolapsujmy na dwa inhibitory, zgarnijmy dwa inhibitory i trzeci to już weźmiemy nawet bez Nashora. Bardzo dziwne rozegranie tej sekwencji. A jeszcze dziwniejsze jest to, co się dzieje teraz, bo zobaczcie, dokładnie to, o czym powiedziałem, Vitality robi dwie minuty później, ale robią to bez Barona, więc jest nagle trudniej grać tego typu sekwencje, bo faktycznie, no teraz Crownie i Nuke stawiają sobie tu turret, czyszczą sobie wave'y, ciężko jest się przebić. Dlaczego nie zrobiliśmy tego wcześniej? Tego nie wie nikt. I po tym, jak B D S wzięło tego Nashora, Vitality przez to, że wyłapało Labrova, uznają, dobra, no to puszujemy, to teraz jest ten moment. Teraz, jak nie zrobiliśmy tego na naszym Nashorze, to kurwa pokażemy im i zrobimy na ich Nashorze. I zobaczcie, co się dzieje. Bo wchodzi, Nuke reengage'uje, Perkz dostaje gigabułę i Perkz znowu frontline'uje tym Gragasem. Ja wiem, że on poniekąd musi to zrobić, no ale naszym zadaniem jest rzucanie paru kół, wzięcie inhibitora, więc jakby do tego momentu jest fine, ale teraz Upset podszedł, żeby właśnie dobić ten inhibitor I Perkz przez to, że wyszedł tak do przodu, no jest teraz złapany z ręką w nocniku. I nie rozumiem tego, może nie miał E, nie wiem, co się tu dzieje, ale E ma bardzo krótki cooldown, jak masz osiemnasty level Gragasa. Zobaczcie, on jest wysunięty do przodu razem z Upsetem, co już w ogóle jest dziwne. Oni w tym momencie frontlinują, spoko, bo chcą dobić inhibitor, ale zobaczcie, spójrzcie na ten moment. Perkz jest tutaj, Upset dostał R Malphite'a, ale on ma G A, ma flasha i ma jeszcze Gale Force'a. On się na pewno z tego wykaraska. I Perkz rzuca R-kę, żeby disengage'ować. Spoko. Rzuć R-kę i E przez ścianę. Dlaczego E w tym momencie? Dlaczego nie od razu? Bardzo dziwnie zagrane, bardzo dziwnie zagrane, ale i tak Vitality wygrywa, no bo mają przewagę liczebną, nie mają Labrowa i to, co się w tym momencie dzieje, to jest kryminał. Upset daszuje do przodu, myśląc, że zbombi Nuka, przez co traci G A i Nuke dostał jeden k golda shutdowna. Mówiłem wam na początku tego materiału, że jak Nuke zgarnie itemy, to w tę kompozycję Azir jest piekielnie silny. No i tak było. I później naprawdę Vitality miało trudny orzech do zgryzienia, trudno było grać, szczególnie jak Perkz strollował w tej sytuacji na bocie. Podsumowując, moi drodzy, Vitality zagrało naprawdę dziwną grę, bo w early było tak, powiedziałbym, raz na wozie, raz pod wozem, ale ostatecznie B D S raz strollowało, Vitality wzięło pierwszego Nashora, drugiego Nashora, ale mieli bardzo duże problemy z pchaniem tej gry do przodu i w ogóle przed skombekowaniem brali bardzo dziwne fighty, na przykład właśnie ten fight na Drake'u i też indywidualnie oni po prostu serio zawodzą. Perkz jest w beznadziejnej formie w tym momencie. Naprawdę, nie boję się tego powiedzieć. Jeden z najsłabszych midlanerów w tym sezonie, do, jak do tej pory. Bo stracił ten swój blask. Ma naprawdę chwiejne momenty i chwiejne gierki. Całe Vitality w niektórych fightach wygląda naprawdę dziwnie. I czasami po prostu naprawdę nie są on the same page, nie grają w tę samą grę. A co za tym idzie, pojawiają się takie fighty jak na przykład ten w dziewiętnastej minucie, gdzie po prostu zgrzytasz zębami oglądając to. No ale tak jak mówiłem, chyba największy problem to taka indywidualna nieroztropność. Upset i Perkz naprawdę strollowali, Perkz dwukrotnie swoją drogą, ale widzicie, być może gdyby makro było na idealnym poziomie, to jeszcze dałoby się to ugrać, ale nie było i indywidualnie gracze Vitality trollowali, co złożyło się po prostu na porażkę w takiej grze na B D S. I Vitality naprawdę dziwnie i głupio traci mapy.
Dodam tutaj taką gwiazdkę, że w gierce na G dwa mieli też słaby draft. Tutaj draft był trochę lepszy, ale i tak bardziej podoba mi się draft B D S. Żeby Vitality mogło to wygrać, to muszą naprawdę rozpędzać grę. I B D S im na to niestety pozwoliło, ale to było przez swoją własną głupotę, a nie przez proaktywność Vitality. Więc Vitality w moim odczuciu z brakiem formuły w draftach jeszcze, drafty są naprawdę czasami podejrzane, z indywidualnymi ogromnymi fuck-upami, z shaky macro, bo zamiast po prostu odpuścić Drake'a powinni iść na Heralda, a tego nie zrobili, z shaky fightami, no dziwnie, dziwnie, moi drodzy. Śmiało mogę powiedzieć, że jeśli tak pójdzie dalej, to Vitality znowu odpadnie w best of trójkach i znowu to przehypowane Vitality, Vitality, w które wierzymy, że to będzie drużyna, która będzie kontestowała to top dwa i będzie walczyła jak równy z równym z G dwa. Znowu nas zawiedzie. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Pa, pa.